Dobra.
Tu ci nóż i cipka.
O, coś chrupie. Ja też tak głośno chrupię?
Każdy tak samo.
Tak? Myślę też, że ty masz duże zęby. No dobra. O Jezu, jak to jest ciepło. Muszę się rozebrać. Muszę się rozebrać, ludzie, bo jest mi tak gorąco. No dobrze. Co my tutaj mamy? Proszę bardzo, ja mam tu Twixa. Będę wpikalać Twixa. A to już jest ostatnia słodycz tego dnia.
Hejo. Co to jest?
Dzień dobry. Skąd masz takie koleżanki?
No, sam nie wiem.
Hmm.
Coś to kojarzę.
Dzień doberek. Dzień dobry, dzień dobry.
Chyba zła pora, patrz, sześć osób tylko.
Hmm.
Wszyscy jeszcze jedzą obiad? Nie. Przepraszam.
Jedzą lody.
A nie! Wszyscy w kościele teraz.
Mhm.
Cześć YouTube.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej. Wiesz co, myślałem, że <clears throat> można by było też zrobić znowu, że te mm, zdjęcia pokazujemy. Tylko trzeba by było... Nie mamy laptopa wolnego. Hej. Jakieś pytanka na YouTubie?
Cześć. Dzień dobry wieczór. Hej. Pani Grinczowa. Dziękujemy. Ojej, nowe gifty są, takich nie było kiedyś. A, te obrazki znam. Ale były jakieś takie kółka, jakieś coś? To o co chodzi?
Dziękujemy.
Może muzyczkę puszczę w ogóle jakąś.
O, mhm. Dobra, zjadłam loda, mam siłę, żeby gadać. Dzień dobry, słuchajcie, udostępnijcie proszę live'ika. E, dziękujemy. Któż tak? Pani Grinchowa daje czadu. Dziękujemy Ci bardzo za gifty. Natomiast, słuchajcie, my działamy dalej. Działamy dalej. Nie ma po prostu zmiłuj się. Puścimy jakąś sobie ładną muzyczkę. Coldplay Aruś puścił.
No, no nie za głośno, żeby tam się jakieś prawa autorskie nie zrobiły.
To jest bardzo fajna muzyczka. A nie, czy będzie zbyt rockowa.
No, no. Niestety, bo tak to jest.
Słuchajcie, czy macie jakieś pytanka? Jak macie, to zadawajcie. My będziemy sobie tutaj na bieżąco patrzeć, odpowiadać.
Możecie też nas oczywiście pisać na Facebooku. Dzień dobry, czy faktycznie trudno było w programie? No cholernie trudno. W życiu czegoś takiego nie przeżyliśmy. Nikomu nie życzymy tego, z jakim stresem i, i wysiłkiem się musieliśmy zmierzyć. Nie zdawaliśmy sobie w ogóle sprawy. Myśleliśmy, że przyjdziemy tam, będziemy malować ściany i wstawiać meble. A to tak nie wyglądało.
A tu się okazuje, że bęc trzeba odgruzowywać, beton kłaść. Młot, w ogóle jak Arek mi dał do ręki młot elektryczny. Jasne, filmy z nich, firmy. Nie, słuchajcie, firmy robiły okna, dach,
Elewacje i, i ściany gipsowe montowali.
elewację i ściany, tak. Natomiast całą resztę, czyli jakby od Pomijając odgruzowywanie, takie, takie początkowe okropne roboty, no to potem już jakby od stanu deweloperskiego, można tak powiedzieć?
Od tej jakby od stanu deweloperskiego, tak. Mniej, mniej więcej takie coś było.
Czyli jakby myśmy robili stan deweloperski od stanu deweloperskiego do końca, plus odgruzowywanie, wynoszenie rzeczy, e, pustaków, jakichś takich rzeczy w ogóle, no i burzenie ścian. E, słuchajcie, osoby, które nie wygrają domu, e, odchodzą z programu z niczym e, i domy idą na sprzedaż. Nie wam, nie, kto dał wam takie domy w ruinie? No słuchajcie, no wzięliśmy udział w programie T V N-u. No i T V N wymyślił sobie, że po prostu będzie walka o dom, który ma od no, około osiemdziesiąt lat. Także to są bardzo stare domy. Znamy nawet właściciela domu z Brzezinki, był w jednym z odcinków. No i słuchajcie, teraz wszystko się może zdarzyć, tak? Możemy wygrać ten dom, możemy wyjechać z płaczem i ze zgrzytaniem zębów. Czy w przypadku jakiejś rzeczy uczyli Was? Wiecie co, no było takie szkolenie, ale bardzo symboliczne.
Symboliczne. To się pra- praktycznie nie przydało.
Myślę, że się nie przydało za bardzo. Znaczy wiecie, tam jakaś tam, jakiś tam tip, spoko, ale ja myślę, że to nie miało wpływu i tak na żadnego, żadną ocenę. Wy przeżywacie. Mieliśmy teraz przerwę, ja robiłam, gotowałam żurek, zrobiłam dzieciom Arusiowi obiadek, no i sobie też. Zjedliśmy lodzika, jakiegoś niezdrowego. Ja już mam dość słodyczy. Powiem ci, że już, ja już nie jem słodyczy.
Nie, nie, nie. Za słodkie to było, Kasia.
Strasznie słodki był ten Twix. Kto robił hydraulikę, elektrykę, płytki? No...
Generalnie by w stanie deweloperskim były przygotowane y, pomieszczenia, nazwijmy to domyślne, a my przerabialiśmy to, co chcieliśmy przerobić, aczkolwiek w przypadku łazienki to po prostu ona była źle wykonana i musieliśmy przerobić, bo nie dało się zrealizować tego tak, jak były przyłącza poprowadzone. Po prostu tam było za nisko, tego architekt nie wziął pod uwagę. I zbyt blisko po prostu ściany bocznej, tej skośnej było ulokowane. Wykańczanie pomieszczeń robiliśmy w stu procentach sami. Pomoc mieliśmy dopiero w odcinku finałowym przy pracach z ogrodem. Tego poprawki mieliśmy. Nie, nic nie było gotowe.
O, mój telefon.
Był, był stan deweloperski, były, tak jak na, na filmie, tam jeszcze na naszych zdjęciach, były e, ściany gipsowe, które musieliśmy następnie jakby gipsować i szlifować. I to mniej więcej taki był etap.
Jaki czas? Cały program zajął osiem miesięcy, ale główna nasza praca trwała, ja bym powiedział pięć. Ta najcięższa praca to było pięć miesięcy. Trzymam mocno kciuki, że wygracie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za trzymanie kciuków. W tydzień robiliście jedno pomieszczenie czy dłużej? Zwykle tydzień. E, chociaż raz dostaliśmy karniaka i sypialnię robiliśmy tylko pięć dni.
Tak, to znaczy tydzień.
Nie?
To jest siedem dni pracujących po kilkanaście godzin, czternaście do szesnastu godzin pracy codziennie.
No.
Więc na jedno pomieszczenie średnio po, poświęcaliśmy każdy z nas około stu godzin w ciągu tygodnia. Wycieńczająca praca bardzo, nikomu nie polecam.
Bardzo. I wiecie, co jest najgorsze, że po...
Finał w poniedziałek o dziewiątej.
Najgorsze jest to, że słuchajcie, po takiej naprawdę ostrej robocie, harówie, wracaliśmy do domu i trzeba było się opiekować dziećmi. Także myśmy nie mieli tak, że wracaliśmy i po prostu leżeliśmy sobie trzy dni, wysypialiśmy się, tylko wiecie, mamy malutkie dzieci i po prostu pobudki po szóstej rano. Więc było takie niedospanie, ja miałam takie problemy z bezsennością, no coś okropnego. To myślę, że to, był, to była najgorsza rzecz w całości, te bezsenne noce. E, To dużo pomieszczeń było, słuchaj, było, była sypialnia, przedpokoje dwa, e, pokój dziecięcy, to jest jakby trzy, hol z kuchnią cztery, no było, ile było? Pięć? Pięć etapów? Jakby wiecie, w sumie to mogło być nawet osiem pomieszczeń, ale niektóre były traktowane jako jeden etap. Bo na przykład na górze hol był, na dole przedpokój, a było to nazwane jako final week.
Tak, było takie bite osiem tygodni po siedem dni, na pewno były takie prac remontowych. Plus do tego jeszcze było ileś dni takich, wiecie, na inne rzeczy w programie. Co z pracą? No, nie pracowaliśmy w tym czasie.
No. A czy wiecie, to było tak, że wracaliśmy, jakoś musieliśmy wrócić do rzeczywi- rzeczywistości, e, ale ciężko w ogóle było wrócić do pracy. I nawet jak ja, ja na przykład wróciłam, no to ja na social mediach już od trzech lat nie zarabiam pieniędzy. Także w ogóle wycisnąć jakiekolwiek pieniądze było bardzo ciężko. Arek też jakby jest taki projektowy, że on ma jakiś projekt, więc też nie jest tak, że on od razu jakieś pieniądze dostanie. Także tak finansowo mieliśmy bardzo duży, duży problem. Chyba nie wiedzieliśmy, że będzie tak ciężko. Naprawdę nie, nie braliśmy tego pod uwagę. E, A jak nie umiecie coś zrobić, to co wtedy? Elektrykę? No to, no, no, to, to nie miałeś elektryki.
Nie, tak, tam jedno, jedną rzecz z elektryki nie umiem zrobić, nie umiem zrobić gniazdek, gdzie był, był przeło- były trzy miejsca, czyli były krzyżowe gniazdka.
Jak się, no nikt wam nie pomoże.
Nie umiem krzyżowych gniazdek zrobić. Byłem przygotowany tylko na takie najprostsze schodowe, że są dwa, a finalnie u nas chyba takich nie było i wszystkie były chyba krzyżowe, że były trzy. I ja nie umiem tego zrobić. Nie były kable podpisane, nie było żadnej dokumentacji i musieliśmy w ostatni dzień przyjechał do nas elektryk i, i próbował to zrobić, ale też tak no, na słowo honoru to zrobił. A czekaj, nie ma tu tych komentarzy, może ja źle włączyłem na, na YouTubie. Może nie dałem, że jest dla dorosłych, nikt nie pisze.